I dressed up today. Głównie dlatego, żeby wpasować się do filmu dzisiejszego filmiku, który zaraz poznacie, ale też dlatego, że w dniu, kiedy to nagrywam, hitnęliśmy 200 subskrybentów. Wow, szczerze mówiąc, to sądziłam, że to będzie kompletna klopa, więc bardzo doceniam, że stwierdziliście, że ten kanał jest warty uwagi i że chcecie go dalej oglądać. Bardzo mi miło z tego powodu i bez zbędnego przedłużenia zapraszam do oglądania. Cześć, tu Kinga i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z tagiem zainspirowanym Piękną i Bestią. Piękna i Bestia to jest chyba moja ulubiona bajka, bo Bella to czytelniczka, a ja jestem basic bitch. Właściwie nie ma jakiejś konkretnej przyczyny, dlaczego robię ten tag. Po prostu w mojej liście pomysłów na filmiki natknęłam się właśnie na ten i stwierdziłam, że w sumie świetny pomysł. Dlatego też przejdźmy do pytań. Pytanie pierwsze brzmi A Tale as Old as Time, czy też opowieść długa jak czas. Popularny wątek, trop lub świat przedstawiony, który nigdy Ci się nie znudzi. I jakkolwiek nudno to nie zabrzmi, dla mnie takim tropem jest przedstawienie świata jako takiego inspirowanego średniowieczem, gdzie są księżniczki, smoki, rycerze i niebezpieczeństwa. Oczywiście ten setting jest raczej ograniczony do książek i filmów fantasy, natomiast jest to mój ulubiony gatunek literacki, dlatego też to było pierwsze, co mi przyszło na myśl i żywię do takiego świata tak duży sentyment, że nie wiem, czy kiedykolwiek mi się znudzi. Być może jeszcze parę książek fantasy <laughs> właśnie w takim świecie i już będę miała tego dosyć, ale ten moment jeszcze nie nastąpił i dlatego tak brzmi moja odpowiedź w tym momencie. Pytanie drugie brzmi Bella, czyli książka, którą kupiliście przez piękną okładkę, ale której wnętrze okazało się równie piękne. I polecę tutaj dosyć sztampową odpowiedzią, ale dla mnie faktycznie jest to pieśń o Achillesie od Madeline Miller. Wydaje mi się, że nie trzeba tutaj przytaczać za bardzo fabuły, bo każdy, kto spędził chociaż 5 minut na Booktubie czy BookToku, widział już tę książkę. Natomiast generalnie skupia się ona na Patroklusie i Achillesie, opowiadając ich historię z Iliady w romantycznym kontekście. I ta książka jest raczej prosto opisana, ale sama ich historia jest naprawdę piękna. Wszystkie problemy, przez które muszą przejść, żeby być razem. I jeżeli znacie Iliadę albo czytaliście tę książkę, to wiecie, że tak ciężko u nich z tym czasem. Natomiast jeżeli pozwoli się sobie wsiąknąć w tę historię, jest urzekająca i naprawdę pozwala przeżyć czytelnikowi wiele turbulencji razem z bohaterami. Troszeczkę łamie mi się serce myśląc o tej książce, ale Cóż poradzić. Pytanie trzecie brzmi Bestia, czyli książka, której nie spodziewałam się polubić, ale pozytywnie mnie zaskoczyła. Już parę razy odpowiadałam na podobne pytanie i wtedy mówiłam o Żywym Morzu Snów na jawie, które przeczytałam z polecenia Literatunek i wielokrotnie mówiłam o tej książce, świetna jest, ale tym razem postanowiłam opowiedzieć o pierwszej części Morza Drzazg, czyli Półkróla od Joe Abercrombie. Nie będę tego odmieniać, bo za bardzo mi się mieszają języki w tym czasie. Ta książka opowiada o pewnym księciu, którego ojciec i chyba starszy brat, który był następcą tronu, zostali zabici i on planuje zemstę. To jest to, co pamiętam z tej książki. Pamiętam, że w tej książce niesamowicie urzekła mnie właśnie postać głównego bohatera, która była świetnie wykreowana i niesamowicie mnie zszokował taki plot twist, którego zaczątki były już wcześniej. I później jak sobie o tym przypomniałam pod koniec, to miałam takie wow, ale to jest świetne użycie jakby foreshadowing, bo wtedy się dowiedziałam, czym jest foreshadowing. Miałam wtedy z 15 lat. W każdym razie była to świetna książka i bardzo podobała mi się droga głównego bohatera, bo zanim on doszedł do takiej pełni swojej władzy, swojego charakteru, to przeszedł przez naprawdę ciężkie próby i tutaj to zakończenie wydawało się bardzo zasłużone. Kolejne części podobały mi się już mniej, bo podążaliśmy za innymi bohaterami i do nich już miałam taki dosyć neutralny stosunek. Najbardziej podobała mi się właśnie ta pierwsza, ale ogółem uważam, że ta seria była wybitna i jak na takie młodzieżówkowe, semi-młodzieżówkowe serie, to naprawdę ambitna. Mam ochotę zrobić sobie reread tej serii, żeby ją sobie odświeżyć i zobaczyć, co o niej myślę po latach i czy to faktycznie jest takie dobre, jak ja to zapamiętałam. Natomiast Tomek z Książkowego Bajdurzenia bardzo poleca wszystkie książki tego autora, więc tym bardziej myślę, że jest to dobry wybór. W każdym razie mam z tą książką związanych parę wspomnień. Między innymi to, że kupiłam ją będąc na wycieczce szkolnej w Kazimierzu Dolnym z moją klasą z pierwszej gimnazjum. Poleciła mi ją pani sprzedawczyni, zachwalając, że tam jest jakiś dobrze wykreowany świat i dobre postacie czy cokolwiek. Zaufałam jej na słowo i to był bardzo dobry wybór, bo faktycznie bardzo mi się spodobała ta seria. A przynajmniej ta część najbardziej, a pozostałe stwierdziłam, że były po prostu dobre. Kolejny raz byłam w Kazimierzu Dolnym jakoś w listopadzie zeszłego roku i wtedy szukałam tej księgarni, ale już jej nie było, co jest przykre, być może upadła podczas COVID-u, ale właśnie chciałam powrócić do tej pani z księgarni i powiedzieć, że faktycznie mi się podobało, chociaż nie pamiętam, jak wyglądała, więc to by było trudne. Pytanie czwarte brzmi Gaston, czyli książka, którą kocha każdy poza mną. I taką książką jest dla mnie Złodziejka książek od Markusa Zusaka. Znam ogrom osób, którym podobała się ta książka.
Zresztą ma jakiś film i kupę nagród, a ja po prostu tego nie widzę. Największy problem, jaki miałam ze złodziejką książek, było to, że miała tak bardzo niewykorzystany potencjał. Jak dobrze brzmi książka opowiadana z perspektywy śmierci. Tymczasem tutaj było dosyć mało tej śmierci i nie miała ona jakoś wybitnego dialogu czy też monologu. Pojawiała się w zasadzie sporadycznie i najważniejszy wątek dotyczył młodej dziewczynki Leslie, która podczas II wojny światowej zostaje wysłana do pewnej rodziny, żeby się nią zaopiekowali. No i oni próbują nawiązać ze sobą jakieś relacje, jest tam taka patologiczna matka. Później pojawia się taki chłopak i pojawia się wątek miłosny i ja po prostu... To był najbardziej nieprzekonujący opis tej książki, jaki prawdopodobnie usłyszeliście kiedykolwiek w życiu, ale odradzam Wam tę książkę. Po takim koncepcie spodziewałam się po tej książce dużo więcej, a dostałam taką dosyć wacky historię o II wojnie światowej. I nawet ta kradzież książek nie miała jakiegoś filozoficznego znaczenia i po prostu ta książka była zbyt długa. O wiele zbyt długa. A ja lubię długie książki. Stosunkowo. Czytałam tę książkę z dobre 5 lat temu i do tej pory nie rozumiem, dlaczego uzyskała aż taki hype, bo ta historia była dosyć nijaka. Prawdopodobnie ranię w tym momencie uczucia wielu fanów tej książki, ale po prostu nie podzielam. Absolutnie. Pytanie piąte brzmi LeFou, czyli lojalny sidekick, którego lubisz bardziej od głównego bohatera. Szczerze mówiąc, ciężko mi było wybrać takie postacie poboczne, które lubię bardziej od głównych bohaterów, bo zawsze mam bardzo duży sentyment do tych głównych. Na specjalną nominację zasługuje Leo Valdez z Olimpijskich Herosów od Ricka Riordana, bo uwielbiam tę postać i jego perypetie zawsze były dla mnie niesamowicie ciekawe. Już byłam gotowa go wybrać, ale stwierdziłam, że jednak po pierwsze trochę się zalicza do głównego bohatera, a po drugie, czy ja go lubię bardziej niż Annabeth i Percy'ego, którzy są najgłówniejszymi postaciami w tej serii? Chyba jednak nie. Na kolejną specjalną nominację zasługuje Wyrwi, czyli konik głównego bohatera Willa ze Zwiadowców. Zwierzęta tutaj nie są ożywione, natomiast Wyrwi po prostu ma charakterek, który idealnie zgrywa się z Willem i uwielbiam tego konika. Jest niesamowity i bardzo dużo przeszli razem. Dlatego Wyrwi zawsze pozostaje w moim sercu. I podobnie w moim sercu pozostaje czapla, czyli łódka This is embarrassing, ale tak lubię łódkę w drużynie, również od Johna Flanagana. Czapla to po prostu wspaniała łódź i ja uwielbiam, kiedy główni bohaterowie w pewnym sensie przemawiają albo do swoich zwierząt, albo do przedmiotów nieożywionych, jak właśnie ta łódka. Leo miał też swojego Buforda, który był dosłownie stolikiem i szczerze utożsamiam się. To prawdopodobnie źle o mnie świadczy, że wierzę w dialogi pomiędzy człowiekiem a jego budką, czy też koniem, albo mechanicznym smokiem czy stolikiem, ale to jest po prostu top tier wątek. Wierzcie mi na słowo. Pytanie szóste wymienia kilka postaci. Pani Imbryk Bryczek, Świecznik Lumière i Zegar, czyli książka, która pomogła Ci przejść przez trudny okres albo nauczyła Cię czegoś wartościowego. I do tego pytania chciałam wybrać listy do młodego poety od Rainer Maria Rilke. Jest to zbiór listów Rilkego do pewnego młodszego poety, który spytał się go o rady, jak powinno się dobrze pisać wiersze. Rilke odpowiada na to bodajże 10 listami, w którym w każdym wyjaśnia pewne koncepty filozoficzne i przedstawia rady do tego, jak powinno się lepiej pisać. Przede wszystkim namawia tutaj do takiej łączności z naturą, ze swoimi emocjami i do takiego poszukiwania głębi w sobie i w treściach, które chce się przekazać, żeby czynić świat wokół siebie piękniejszym. Wydaje mi się, że ten zbiór pozwala po prostu odnaleźć wenę do tworzenia poezji. W listach do młodego poety jest coś niesamowicie kojącego i pomimo tego, że te rady były dane w zasadzie ponad 100 lat temu, to z wielu z nich da się skorzystać do tej pory i one są napisane tak pięknym i obrazowym językiem, że to po prostu sama przyjemność. Rilke w ogóle zdaje się posiadać piękną duszę i przelewa to w swoją poezję, ale także i prozę. I myślę, że listy do młodego poety świetnie nadają się do tego pytania, ponieważ zarazem można się z nich trochę nauczyć, a zarazem przynoszą ukojenie dla duszy. Dlatego też zachęcam Was do przeczytania tych listów, bo myślę, że naprawdę warto. I to było wszystko, o czym chciałam Wam powiedzieć w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten tag, a że w odpowiedziach znaleźliście coś, co Was zaciekawiło. Jak zwykle zostawię Wam pytania w opisie, żebyście mogli sami odpowiedzieć na te pytania, jeżeli chcecie. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć! <laughs> To dosyć zabawne. Pewnie już wszyscy możecie się domyślić, o jakiej książce będę teraz mówić. Morza Drzask z pierwszą częścią Półkróla od Joe Abercrombie. O!
Ok, nie spodziewałam się. Anyway. I uwielbiam Leo. <laughs> Anyway, mam kota też o imieniu Leo, ale akurat nie pomyślałam o nazwaniu go Leo przez Leo Valdeza. Nie tym razem. Później myślałam również o Wyrwiju, czyli <laughs> koniku Willa. <clears throat> Pytanie szóste brzmi: Pani Imbryk, Bryczek, Świecznik i Zegar. Nie czuję się wcale lepiej niż odpowiadając na poprzednie pytanie. <laughs> Listy do młodego poety są listami. Czuję się, jakbym bullshitowała coś na rozprawkę na polski. O, możecie popodziwiać mój lekko questionable makijaż. To tak naprawdę miała być kreska, ale wyszła mi krzywa <laughs> kreska, dlatego postanowiłam dołożyć tam innych atrakcji, że tak powiem. No. I to już serio koniec. Cześć.